Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, siemaneczko. Tak w sumie zastanawiałem się, czy będzie mnie słychać, ale, ale widzę, że słychać. Czekajcie, bo jednak dałem sobie za wysoko kamerę. Chciałem dać, kurde, wyżej, bo mnie ucinało czasami, ale widzę, że dałem za wysoko. Dobra, nieważne. Witam wszystkich serdecznie, siemaneczko. E, dzisiaj pogramy sobie w Returninga, gramy Nekromantą pod duale, więc standard. Tu mam też demony, to sobie... Jest! Kurwa, jest! Ja pierdolę! Jest! Hurra, dzięki likier, kurwa! Thank you, man! Kurwa, mało depresji nie dostałem. Naprawdę, i siedzę i tego. A, a, a jeszcze lepiej to, wy, to, to jeszcze lepiej wam się pewnie streama ogląda w ogóle, nie? Siedzi Kajma i... Jeszcze jeden szkielet! <laughs> Ja pierdolę! Może tym razem dostaniemy wojownika Innosa! Boże, jaka kurwa zamuła, aż już sam się zacząłem załamywać, naprawdę, już widziałem po was, że tak piszecie, tak... Eee, Kajma, jak posmarować kanapkę chlebem, y, bułką, kurwa, jak? Weź nam coś powiedz śmiesznego, bo już, nie wiem, już zacząłem kisić się, naprawdę. Kurwa, jak biłem te szkielety. Znaczy, no musi podejść, nie? Ale jeżeli będzie się bał, chodzi mi o to, że jeżeli się będzie bał, no to nie ma sensu, nie? Bo po prostu jakby to nie, wiesz, to nie jest tak, że podejdziesz i ej, wiesz co, bo yy, kurwa, jak cię widzę, to, to, to się, nie wiem, czas zatrzymał w miejscu. To tak nie działa, no. Trzeba podejść i powiedzieć: siema, słuchaj, napierdalam w returninga, mam tysiąc trzysta level. Ona powie, co ty pierdolisz, a jakie staty preferowane? Życie. I wtedy masz ją. Wtedy już, już, już wiesz, że to jest to coś, nie?
Ty biedaku, zatrzymaj te grosze, mam lepszy pomysł.
Подожди минутку. Спасибо, что помог мне.
Zgorszony Roman przesyła pięć złotych. Ostatnio nie układało mi się z dziewczyną, kłóciliśmy się, spaliśmy osobno.
Подожди минутку.
Postanowiliśmy jednak rozstać się w zgodzie i dalej pozostać kuzynami. Pozdrawiam.
<laughs> Haha, jakie zło! <laughs> No nie! No co?
Spóźniłeś się. Zniszczyliśmy oko Innosa. Już nigdy nie odzyska swojej dawnej mocy.
Poślij pałę, frajerze. Ja gram postacią pod zręczność, to, to you know. Ja mam pancerz jakiegoś gówna z czarnego trolla, nie? No nie! Wyskakałem tu za, za pierwszym razem kiedyś. No i się oduczyłem, nie?
No tak blisko było, kurwa. No. Nie umiem już. Kiedyś, kiedyś to było, umiałem wszystko. No ja nie! Właśnie, będziemy mogli w końcu te miecze porobić zasrane.
Pokaż mi słowo.
Kurwa, kupiłem miecz za tysiąc! A ja mu mówię, buguj się. No i się buguje. Z- na zombie trzeba uważać, bo wybuchają. Kurwa, co? Trzy tysiące hapsa! Czajcie? Trzy tysiące hapsa! O tego, je! <laughs> Dobra lokacja, kurwa, na no death. Aha! Wiesz co? Wiesz co, skurwysynu? Zostaniesz w tym pomieszczeniu, kurwa, na zawsze. Byś tak kręcił, kurwa, głową. Pierdolę cię, nie idę tam nawet. W chuju to mam, nie walczę z nim. Jebać, wrócę tu, kurwa, po Irdorat. Poruszasz się jakoś sztywno. Nie! No nie! Kurwa! Ostrożnie, żeby nasza bezimienna ciota się, kurwa, nie zabiła. Ty bym jeszcze prawie wpadł w ten, do lawy, nie? Nie! No nie! Tuż przed tragedią, kurwa! Jebana akrobatyka, no! Nie wiem, ci magowie tutaj, szczerze, to łącznie oni by rozjebali cały ten dungeon. Naprawdę. Oni by przyszli, jeb, jeb, jeb i koniec, i tyle. O, idzie se na spacer. O tak bym se, kurwa, spadł z góry może. Co mi tam szkodzi? Yy, jebać życie. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Zaczaruję twój świat, jestem czarodziejem. Easy. Jak to mówią. Easy jak, yy, nie wiem, jak kartofle, kurwa, na wodzie. Co jest, kurwa, przegrany, nie? O, zajebiście! Likier! Thank you, kurwa, za ułatwienie mi gry! Dzięki bardzo, to po chuja się z nim biłem. Dobra, elegancko, ale fajnie, kurwa. Bugujcie, widzicie? Punkty nawet dostajecie za to. Jebać to. Słuchaj, jak ostatnim razem zbugowałem bossa, To likier wylądował na Ojomie. A tak w ogóle mam tysiąc trzysta level. Likier dużo rzeczy gada, a potem wychodzi i tak inaczej, nie? Także, także mówię. On y, już A B miał przestać aktualizować. Y, kurwa cztery razy chyba, z tego co pamiętam. Bo mówił, ale i zawsze tłumaczyłem, że to jest jak, to jest jak synek taki, nie? M- rozumiesz? Kochasz go w wannie? Jednak po, po żaden raz ci nie zaspoko... Nieważne. To się wytnie. Najlepsze jest to... Mhm. Nie! <laughs> Co ja odjebałem teraz? O kurwa! Nie ten hot! Kurwa! No nie! Co ja odjebałem? <laughs> No nie! Ja pierdolę, <laughs> co się tu stało? Dlaczego ja... Kurwa, ty... Aaaa. Fotka wypić? Yy... Możliwe. Mo- możliwe, że o to mi chodziło. Choć teraz sam oceniam, że ja nie wiem, co ja odjebałem. Ja oceniam sam, że nie wiem sam, co ja odjebałem, ale... Ale możliwe, że tak było. Jest. Jest! F dwanaście. No i cyk, dobra, F dwanaście. Poka łuk. Pa, jaki mam zajebisty łuk. Patrzcie, jakim... Kurwa, patrzę, patrzę jak, jaki ten yy, Nightmare prosty. Patrzcie, jakim łukiem biłem. Jesionek, guys. I to kurwa plus zero jeszcze. Widzicie? siedemdziesiąt damage'a. Easy, średnie trzy. Ja sobie te szkielety pozwalam. Hello? No kurwa, co? To żem se kurwa zwalił. <laughs> Jaka komedia, ja pierdolę, co tu się dzieje? Patrz, siedemdziesiąt sześć tysięcy H P, kontra demon pięć tysięcy H P i pewnie by go rozjebał, gdyby się nie zablokował. Kurwa, stary, PogChamp, dostajesz premię. Kurwa, zdenerwuj mnie, ty pedale śmieszny. Patrz, co mam kurwa w ręce. To tak ci zrobię, jak mnie wkurwisz. No to za damage demona.
<laughs> Co? Co? Ej, czekaj, co? Ty śmieci, nie bij go w uszy, nie? Ma kurwa ten, goblinią jagodę w piździe. Kurwa mać z jebanym drzewcem. No co ty robisz, bezimienny? Gin ty pedale jebany! To jest tak kurwa na serio? Nie, butów mnie wyjebał. Dobra, muszę... <laughs> Dobra, muszę szybciej zabić, bo... <laughs> Pięknie. No nie! No nie, bo pomyliłem. Kurwa, dobra, odznaczam te spele, bo mnie denerwują. Muszę zabić tego zjebanego szkieleta. Ty, a gdzie moje du... Mmm. Ekstra. Nie mamy duali. Ależ fajnie. Chyba nam kurwa zajebał duale. Leż! Easy za pierwszym. To jest to. Ej, what? Czemu? Co? Co się stało? Biegną piorunami? O kurwa! Pojebało tego likiera. <laughs> O chuj! <laughs> Co? Kurwa, you, you have kuku na muniu. No nie! Ała, ała! Nie, nie! No nie! Kurwa! <laughs> Na razie. Trzymajcie się, cześć.